Siema, siema. Witajcie. E, dzisiaj tak na szybko będę robił taki eksperyment. Oglądałem na e, rosyjskich e, YouTubach, e, że e, tam ludzie zaszczepiali sobie grzybnię borowika. E, przygotowa- przygotowywali taką miksturę, którą mam ja teraz zamiar zrobić i Wam pokazać. Co potrzebujemy? Potrzebujemy bardzo dojrzałe borowiki. Ja tu znalazłem dwa takie okazy, trochę zjedzone przez ślimaki, zebrane w deszczu, więc są mokre, ale to w niczym nie przeszkadza. A chodzi o to, żeby były duże, dojrzałe, żeby miały dużą ilość zarodników. I co teraz będziemy robić? E, a, mm, zacząłem co potrzebujemy. Czyli potrzebujemy dorodne, duże borowiki. Potrzebujemy zwykłe drożdże piekarskie, trochę wody, yy, wodę, najlepiej deszczówkę albo odstaną. Ja mam przefiltrowaną przez filtr i odstaną. Tam jeszcze mam drugi filtr, zaraz będę dodawał. I co musimy zrobić? Przede wszystkim musimy rozdrobnić, pokroić yy, te nasze grzyby i wrzucić do słoja do tej wody. Nie musi mieć to żadnego jakieś ładnie pokrojone, można to nawet porwać rękami. Ła, zgubiłem. Chodzi o to, żeby rozdrobnić, żeby nam te zarodniki przeszły do wody. Postoi to pewnie tak z dwa tygodnie i będę to próbował zaszczepić pod drzewami. E, trzeba sprawdzić, z jaką grzybnią, z jakimi drzewami grzybnia prawdziwka wchodzi w mikoryzę. Mikoryza to jest taki proces, takie trochę pasożytowanie, ale nie do końca, bo w sumie grzyb, jak wchodzi w mikoryzę, to jest korzyść taka obopólna i dla grzyba, i dla drzewa, bo grzyb, grzybnia, jak pewnie wiecie, rozrasta się, czasem potrafi nawet setki metrów się rozrosnąć jako takie nitki w ziemi, więc dostarcza składniki jakieś tam potrzebne drzewu, za to drzewo też dostarcza, wymieniają się po prostu potrzebnymi sobie składnikami. Dokładnie jak to się odbywa, jeśli kogoś to bardzo interesuje, to możecie sobie poczytać, poszukać na internetach. Na pewno z sosnami wchodzi, na pewno z dębem, bukiem, z brzozą. Ja będę pod brzozą próbował zaszczepić. No niestety ten proces może czasem być długotrwały, może to potrwać parę lat za, do, do mom- od momentu zaszczepienia do czasu, kiedy nam się pojawią te grzybki. A może nie wyjść, ale próba nie strzelba. No ten już jest taki, zaczął mi lekko Podgniły się robić, ale to nic nie przeszkadza. To i tak zaraz wszystko będzie pracować. Drożdże piekarskie dajemy jako taki wzmacniacz tego procesu. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nie do końca wiem w zasadzie, jak to niby ma działać i czy w ogóle działa, ale znalazłem takie duże do zjedzenia, już się nie nadają i postanowiłem, bo były zjedzone przez ślimaki, już takie trochę rozmoknięte, troszkę przez robaki. Ło, ucieka mi. Ok, grzyby mam już. Grzyby mam już w słoju. Drożdże piekarskie. Potrzebujemy tak około na pięć, to jest chyba pięciolitrowy słój, e, jakieś dziesięć gramów na pięć, na pięć litrów, więc nie jakoś dużo. I sobie daję. To też nie musi być tam dokładnie stricte dziesięć gramów, będzie jedenaście czy dwanaście, to też się nic nie stanie. Nie musimy się tutaj trzymać takiej receptury. I co, ja sobie rozprowadzę tutaj w wodzie te drożdże. No a jak wiecie, drożdże to też nic innego jak grzyby. Tu mam taką letnią wodę, więc sobie rozprowadzam w tej letniej wodzie. Jak wiecie, cukier jest świetną pożywką dla grzybów, więc ja sobie taką łyżeczkę cukru dam do tych drożdży, rozmieszam. Dzięki temu będzie nam to wszystko lepiej pracować. Później jak będziemy sadzić, to też będziemy podlewać wodą z cukrem, ale to pewnie za te dwa tygodnie, jak nam się ta mikstura przygotuje. Tam twierdzą ludzie, że to, to działa. Pokazują niby, że, że się pojawiły borowiki. Nie wiem, zobaczymy. Ja chcę spróbować. Dobra, drożdże mam wstępnie wymieszane. I wlewam sobie do tego słoja. Zatrzęsiemy. No, dolejemy wody, jeszcze wymieszamy.
Nie zalewajmy do pełna słoja, bo żeby nam to nie wybuchło. Też generalnie nie zakrywamy tego szczelnie. Ja to tylko tak przykryję, żeby ten, ale żeby jak zacznę nam pracować, dwutlenek węgla zacznie się wydobywać, żeby miał wyjście. <laughs> Bo jak zakręcimy szczelnie, to żeby nam nawet może rozsadzić, no pewnie wieczko by wypchało. Także to jest taka prosta metoda, receptura. Jeszcze sobie zakręcę, zamieszam, żeby te drożdże nam wszędzie doszły. Odstawiamy to takie niesłone, nienasłonecznione miejsce, można na zewnątrz, można gdzieś w piwnicy, tylko co, jak to zacznie <laughs> fermentować i tak dalej, to będzie bardzo śmierdzieć, więc raczej tego nie trzymajmy w domu. Chłodne, ciemne miejsce. Dobra, to do zobaczenia, jak będziemy sadzić, szczepić, szczepić, bardziej szczepić na korzeniach drzewek. Witajcie, nadszedł czas próby zaszczepienia tej grzybni borowików. Tu mam tą miksturę z drożdżami i z dojrzałymi borowikami. Stało u mnie to z miesiąc, więc się już dobrze na pewno rozłożyło, zaczęło to pracować. I mam tutaj takie młode brzuski, które będę próbował zaszczepić tą grzybnię borowika. Jest taka największa. Grzybnia borowika wchodzi w mikoryzę z brzozami, więc może, może się uda. Jak to musimy zrobić? Pokażę Wam tutaj na przykładzie jednej. Musimy wziąć, odkopać sobie dołek, tak żeby znaleźć, żeby znaleźć korzenie. O, jak widzimy, tutaj mamy fajne już korzonki. Kopiemy sobie takie dołki, żeby był korzeń, żeby były te małe korzonki. I po prostu wymieszaną naszą miksturę wlewamy w ten dołek. Kopiemy w koło kilka takich dołków i zalewamy. Później, jak tu akurat mam mokrą ziemię, ale o, jak to <laughs> daje, uwaga, ta mikstura z borowika i drożdży dosyć mocno śmierdzi, także tak jak mówiłem. I w ten sposób postępujemy, robimy kilka dołków, później e, u mnie akurat ziemia jest mokra, a jakby było sucho, to podlewamy wodą z cukrem. Ja też sobie, nie wiem, za dzień, dwa przyjdę, e, podleję wodę, w wodzie rozpuszczę tam trochę cukru i podleję. To ponoć też pomaga, żeby wystartowało. Biorę się za wykopywanie kolejnych dołków.
I nie pozostaje nam nic innego, jak poczekać, aż grzybnia zrobi swoje i zaczną nam się pojawiać owocniki, na co liczę. Także trzymajcie kciuki, żeby się udało.